Hej, hej, Basia z tej strony. Przyszłam do Was dziś, aby porozmawiać o marzeniach. I chciałabym z Wami stworzyć moją mapę marzeń. Każdy z Was może sobie taką mapę marzeń stworzyć. Co to znaczy? Przedstawię w postaci rysunków to, na czym mi zależy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jakie mam cele? Ale aby to bardziej ukazać, będę chciała właśnie wykazać to w postaci obrazka, zdjęcia. Definiuję to, co chcę uzyskać, osiągnąć i mieć. Obraz działa na naszą podświadomość. Wydrukowałam z internetu kilka moich marzeń, które chciałabym zrealizować, osiąg-, osiągnąć w, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Przede wszystkim chciałabym być szczęśliwa i każda osoba w mojej rodzinie, moi po prostu najbliżsi. Jest to dla mnie najważniejsza kwestia w życiu. Tak, to jest najważniejsze. Następnie wydrukowałam sobie drzewo. Mocne, silne, z bardzo dobrze rozwiniętym systemem korzeniowym, z pięknymi gałęziami, liśćmi. To dla mnie takie drzewo obfitości. Chciałabym, aby dzięki niemu nie było problemów, obaw w moim życiu, a obfitość. Następnie wydrukowałam świnkę skarbonkę z monetami, z bilonem. Taką świnkę, która będzie myśleć za mnie o moich oszczędnościach. I chciałabym kiedyś mój, w najbliższym czasie, znaczy to jest do spełnienia w tym roku, aby mój dochód, moje inwestycje same po prostu w jakiś sposób mm, się tworzyły, abym mogła wypracować swój dochód pasywny. Następnie wydrukowałam sobie globus. Chciałabym zwiedzać świat. Jeszcze do tej pory nigdy, nigdzie nie byłam. I to trzeba zmienić. Jest tyle pięknych miejsc, aby oczy nasze mogły zobaczyć, bo, bo prawda jest taka, że to, co zobaczysz, przeczytasz, dotkniesz, tego ci nikt nie zabierze. I ostatnim moim najważniejszym podpunktem w tym wszystkim jest moje i moich najbliższych zdrowie. I to jest najważniejszy cel w moim roku, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. I chciałabym go teraz przykleić te wszystkie obrazki na zwykłą tą kartkę papieru, którą sobie wydrukowałam w pracy. I będę chciała to powiesić w domu gdzieś w dość widocznym miejscu. Widząc to, gdzie chcę być w tym roku, widzę swój cel i będę dostosowywać swój budżet, aby dotrzeć do mojego celu, aby to wszystko można było spełnić. Moja grafika, taka piękna, będzie powieszona w widocznym miejscu, abym widziała ją każdego dnia i abym wiedziała każdego dnia, do czego dążę. Będę każdego dnia wykonywać kroki, które pozwolą mi dojść do tego celu. Na dzień dzisiejszy widzę, jak moja sytuacja wygląda, że na przykład jest trudna i muszę to zmienić, abym ogólnie nie musiała tkwić w tym dalej. I właśnie dążę do tego poprzez przemyślane budżetowanie w moim domu. I bez celu trudno osiągnąć jakiś cel. I zapraszam Was do marzeń, Do marzeń, tak, zapraszam Was. Marzcie, wypisujcie to na kartkach. Róbcie takie wizualizacje, żeby Wasz umysł widział to, mógł zakodować, zarejestrować i żeby było Wam łatwiej dążyć do celu, bo ktoś może sobie dać cel w podróże. Będę jeździć, zwiedzać świat. Ale bardzo często jest tak, ja już tak szczerze mówiąc kilka lat mówiłam, że czas dla siebie już powinien być. Dzieci już mam odchowane i powinnam pomyśleć o sobie troszkę. Ale jest na ogół, na ogół jest tyle obowiązków w domu, tyle zobowiązań, że szczerze mówiąc nasze marzenia, cele odchodzą gdzieś w dal. Dlatego tą kartkę powieszę najprawdopodobniej albo na lodówce, albo na tej mojej magicznej tablicy na ścianie, na której ostatnio, wczoraj rysowałam z córką panią Wiosnę, na którą tak bardzo czekamy. Tak, czekamy na panią Wiosnę. Lubimy kwiaty, mamy piękny ogród. Już nie mogę się doczekać, kiedy rozpocznę prace ogrodowe i będę mogła po prostu relaksować się, odpoczywać i cieszyć się swoją rodziną i tym wszystkim, co nam daje najbliższe otoczenie. Dzięki za tą chwilę, którą ze mną spędziliście. Jak Wam się podoba moja mapa marzeń na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty? Zachęcam Was, zróbcie takie swoje mapy. Po pierwsze, uświadomicie sobie przede wszystkim, jakie macie cele, czego Wam potrzeba, do czego chcecie dążyć i będzie Wam łatwiej wyznaczyć to i osiągnąć ten cel. Napiszcie mi w komentarzach, co myślicie o tym. A jeśli nie chcecie kompletnie nic pisać do mnie, to po prostu dajcie suba, naciśnijcie dzwoneczek i dzięki, że jesteście ze mną. I łapka w górę. Pa, pa! Basia z tej strony.